Co to za... Ale cizia! Mm.
Jakie hasło?
Dobra, wstawaj na kasie, a mnie nie denerwuj.
O Jezus!
No.
Ile ja ci tu muszę wydać?
A co ty pozamawiałeś, Kasper?
Kuźwa mąkę.
Dziesięć. Piątka, raz, dwa, trzy, łoj, kurwa.
Tylko nie sądziłem, że tak dużo mąki zamówię.
Ej, chłopaki, mogę ich ojebać?
No skradnij.
Ej, ale bym w realu, kurwa, se popracował na kasie troszkę. Tak przez jeden dzień, nie na zawsze.
Dobra, kartony układamy tu przy drzwiach.
Ile?
Jak...
Babkę pojebało, że ja tyle wy...
Da się półkę kupić?
ten... Czemu mamy tylko jeden produkt, kurwa?
Ta, trzeba... Musimy, musimy zarobić.
Aha.
Mamy dwa produkty.
Licencję, wow. No bo Kasper kupił dwa te same zamiast różne.
Bartek, kartony musimy posadzić.
Wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie mogę kamerą ruszać, jak jestem na tym.
No to możesz opuścić kasę.
Nie no, kto będzie ci pracował?
A, no ta, no to zapierdzielam.
Ej, nie umiem wyjść z tego. Z komputera. Jak wyjść z komputera, Kacper?
Escape, E?
Nie, no tam gdzieś był iksik.
Ej, za dwieście dolarów półka jest.
Dobra, to zbieramy dwieście.
To da się cenę zmienić?
Oj.
Da się.
Oj. Ej, bo mało zarabiałem, chłopaki, czterdzieści dolarów tylko opierdoliłem.
O, średni koszt, cena. Dobra.
Nie wiem, ja na razie rzeczy zgarniam z ulicy.
Jak z ulicy, k***a.
No bo przyjechała dostawa i leżą na ulicy.
One dollar.
<laughs> A ja zapierdol taki, że ja dole.
Nie no, odbierz lipę, Kacper.
Dobra, ceny.
Da, dajcie troszkę więcej, bo tu taki za... A wszyscy tu kupują.
Złoty trzydzieści, złoty trzydzieści.
O, tampony, ja dole. Ale żeście dali.
<laughs> A co można kupić w ogóle?
Ta.
Jak to nie są tampony?
<laughs> No jak nie?
Produkty.
No nie no,
Pane
Cukier w
cukier.
cugar.
proszku.
Cukier, cu-, sugar, sugar daddy. Ale lubię takie symulatorki, ja pierdolę wciągające.
Cena jednostki, oliwa z... Makaron, makaron trzeba kupić.
Ile?
Na razie to półka, Rudy. Bo my się nie mieścimy.
Na chleb, o. Ty, bo chleb osiem, osiem dolarów za chleb.
Na razie musimy ten półkę kupić, bo się nie mieścimy z asortymentem ogólnie.
No to prawda.
No i oni tylko do nas po mąkę przychodzą i, i cukier.
Kurwa, nie no, jak ta mąka tak idzie.
<laughs>
Złoty, złoty pięćdziesiąt.
Ło kur... Miała zapłacić trzy złote, to żem osiemdziesiąt wpisał.
<laughs> A możesz oszukać? <laughs> Na kasie robisz?
<laughs> Ja taki zapierdol mam. Tyle klientów, kurwa. Ja pier...
O, olej doszedł.
No, dojdę to ja zaraz na tej kasie, kurwa.
Roślinny.
<laughs> Tych pieniędzy.
Wiesz, jaki zarobek możemy mieć na tej oliwie? pięć złotych, człowieku. Nie ma co, tych frajerów trzeba dusić.
O kurwa. Ile pani za zakupy zapłaciła? Współczuję.
dziewięć złotych.
No. I mamy taki zarobek teraz.
My coś zarabiamy, bo co ja patrzę, to, to, to tych pieniędzy coś i mało.
Munka cię...
Bo ja wydaję co chwilę, już, już teraz, teraz, już, teraz już jest, teraz, teraz na licencję zbieramy.
A licencje? Wszystko ma ta? Eee, pani, co to za jag jagera kur...
Teraz
przyniosła? O kurwa, dwadzieścia złotych pani zapłaciła.
osiem dwadzieścia oliwa.
No człowieku, to jest ty-, tyle zarobku, bo ja, bo ja mówię, ja testuję te ceny, jak się pojawia napis, to...
Kurwa, ile za bułkę mamy w tym sklepie?
<laughs> trzy dziesięć, kurwa.
<laughs> Ja dole. Jak ja zobaczyłem, że ktoś to kupuje, to aż się blady zrobiłem.
I ludzie to biorą. Jeszcze pięć złotych i licencja. No i zajebiście, mamy licencję nową. I co nam przyszło? O kurde, jajka możemy kupywać, czaisz to? M-, mleko.
Patrz, patrz, czy nie ma takiego, takiej strzałeczki, że jest w dół.
Wiem, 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 chleb nam staniał. To kupuję chleba trzy kartony.
No nie, no nie wyjeb wszystkich pieniędzy, kurwa.
No nie, sześć złotych nam zostanie, spokojnie. Bo chleb nam dobrze schodzi akurat.
Kurwa, sześć dolarów, co to się stało?
Licencję mamy, no i chleb. Weź tam rozłóż ten chleb. Dobra, co spadło jeszcze? Mleko spadło, fajnie.
Na dwa trzydzieści? Chleb dwa trzydzieści.
Czarna herbata spadła. Mleko, dobra.
Mleko mamy?
Mleko, mleko. Ty masz mleko. To połóż mleko, ja ustalę cenę.
Mamy problem, bo produkt musi być w lodówce, lodówki nie mamy. <laughs>
Kto by pomyślał, dobra, to ten karton połóżmy w magazynku. To magazynek będzie tutaj.
Chłopaki, mleko się szkisi.
Nie no, to dziwko jebana.
Jest.
Zakupy za sześć złotych zrobiła, a mi pięć dych dała.
No, a potem się dziwisz, jak my tak robimy i kasjerzy nie chcą wydawać.
<laughs> My już ich rozumiemy.
Masz i spierdolaj.
Dobra, lodówka trzysta, musimy zarobić trzysta dolarów.
Szybko, Bartek, bo się mleko kisi.
Ej, bo my nie zarabiamy nic.
O, cukier spadł. Zajebiście. Dwa kartony.
Dwa kartony cukru, czekaj, bo nalewam se kawki.
Ernest. Ernest.
Mam przerwę teraz, tak? Druga zmiana zaraz będzie.
No bo ja zapierdalam tej kasie, a kurwa pieniądze się kończą cały czas. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i do czternastu. Dziękuję, miłego dnia. Dzień dobry. I cyk. dwa siedemdziesiąt siedem dla pana, dziękuję. Do widzenia. Tutaj dla pani, pani kartą, dobrze. osiemdziesiąt trzy, wszystko się zgadza, dziękuję. <laughs> Ło, ale zakupy.
Wygląda pan jak zjeb.
Cena kupna jest y, niższa, więc większy zarobek. Cena niby ta sama, ale wiesz, zarabiasz więcej.
A, tutaj ceny trzeba regulować teraz.
Tak, bo
Dobra.
Kurwa, lodówka trzysta siedemdziesiąt pięć kosztuje.
Kacper coś... No, no nawet jeden, jednej rzeczy nikt nie chce kupić. Takie ceny wypierdolił w kosmos ten Kacper. Właściciel jebany.
Herbata jest dobrze.
Nienawidzę tej roboty. Jakby mi się zapytali, co ja tu robię, to powiem, że kurwa nie wiem.
Ta? To patrz, ile teraz klientów będziesz miał. Już żebym pozmieniał ceny, są git.
dziewięć trzydzieści. Pięknie, pięknie.
No.
cztery czterdzieści sześć.
Już jest.
Bardzo fajnie.
Pozmieniałem ceny, teraz jest git, bo wcześniej coś było nagle za wysokie ceny wywaliło, czyli konkurencja gdzieś jest kuźwa i ma taniej.
Nikt tego chleba nie kupuje.
A chleb jest po tanioszce walnięty.
Jak nic, tutaj pani kup-, kupiła.
Tak?
A, pani lubi chlebek. Wygląda na taką. O, cukier dla pani, proszę bardzo. Ach, Sebek! <laughs> Sebek! Chodź tu na kasę.
<laughs>
O kurwa, ale zakupy.
O.
<laughs> Daj drugą babę. Ło, ja mam tyle pani wydać.
A jak się drugą kasę stawia?
No, za robuxy.
No bo. Nie.
Serio?
Co?
Kupujesz półki.
No jak?
A nie, ty, trzeba... A, faktycznie, no. Za Robuxy. No i patrz, i patrz. Nie. Nie.
Ja nie mam jak wydać, proszę pana. No to nie, ja nie mam, nie, nie, nie mogę, no. Nie mam jak wydać, naprawdę.
Chyba żeś tak wyjebał tą oliwę, że nikt nie kupuje.
No jak nie, dobra cena jest. Jak było piętnaście gr- y, osiem dolarów i piętnaście centów, to nikt nie chciał tego brać. Herbaty nie mamy.
O, cukier tanieje, cukier tanieje.
Dobra, bierz cukier.
Płatki tanieją.
Dobra, bierz też pan.
Chleb tanieje.
Kuźwa, zajebiście. Gluten free nam się kończy. Czekaj, ja tu segregację zrobię.
No właśnie, gluten free też fajnie chodzi.
Ładnie, że? Nie? Poselekcjonowałem.
Wow, Starbucksisko kupiła.
O kurde, stadzią?
No to baba, wiadomo, one takie są.
Dobra. Ile ta licencja?
czterysta.
czterysta. Dobra, na razie nic nie ten chyba, nie?
Oszczędzamy, oszczędzamy, no.
Jezus Chrystus, mi się już ciężko klika, kurwa, ja nie wiem, jakie numerki tutaj powpisywać.
Teraz możemy się zamienić. Druga zmiana. <laughs>
Ja na magazynie zapierdalam. Kurwa, jak zawsze.
Ja chcę tu krzesło, chcę większe pomieszczenie, wielki supermarket, wydajemy robuxy na to.
Jak masz osiemset dolarów kosztuje wię- powiększenie magazynu. Znaczy tego.
No, to zapierdalaj.
O kurwa. Ale bym mu wydał, ty.
<laughs> Ale ci się obsługujesz, ty.
Jak ja chłopa obsługuję już.
<laughs> Ale za nim, kurwa.
Uhuhu.
Ciastka są tanie.
Dlatego podroży...
Kurwa, żeś szybko trzydzieści pięć złotych kurwa zarobił.
<laughs> No kurwa. Się ma na tej kasie już doświadczenie trochę, nie? O kurwa, tej pani to bym nie chciał obsługiwać. A, ty robisz kasę? No dobra.
<laughs> Zmiana, tak?
Trzeba półkę kupić.
Ustalmy sobie, o czternastej się zmieniamy.
<laughs> No tak.
Kurwa, myłem te szyby przed chwilą.
cztery czterdzieści pięć za jajka. O kurwa, ale za...
Za jajko?
zakupy ktoś zrobił.
Jak jajko.
Za jajko jest cztery złote dolary.
Za, o, za wytłaczankę.
Nie no, za ten. Brytwankę, <laughs> no.
Jak brytwankę, jak oni po jednym jajko biorą?
Jak po jednym, kurwa.
No po jednym.
Ja ci dam jedno jajko.
A nie, po cztery jajka na brytwance są. Dobra, nieważne.
Jaka brytwanka, kurwa, panowie. O kurwa, zakupy.
No, spaghetti za jedenaście zł- dolarów. I wziął już.
No, Sara się dzień kończy jak fajnie. I do domu.
No i rano, i rano znowu.
Jakie do domu będzie?
Tak, i znowu do roboty i tak dzień w dzień, kurwa, robić w tym sklepie pierdolonym.
Harował.
Siódmy dzień, w niedzielę też przyjść, rób, kurwa. Szef wolnego nie da, wypłaty to ja od kurwa siedmiu dni nie widziałem.
<laughs>
Pojebie mnie w tym sklepie, kurwa. sześć złotych zarobku to strasznie dużo.
No i dobrze, bardzo dobrze.
Ale to mniej osób będzie kupować.
No. Nie pyskuj tam, jak stoisz za kasą.
Zapraszam.
Oj, Sebek się odezwał. No.
Już mówię pani, w tej robocie to ja już nie wytrzymię ani dnia dłużej.
Kurwa.
Ino się zmiana, ino się zmiana skończy, to wypowiedzenie kładę. Pani mi świadkiem. Reszty nie trzeba. O kurwa mać.
Czemu ty powiedziałeś, że ty nie trzeba?
No tak. To sklep na straty. <laughs>
A myślałem, że tylko ja tak robię. Matko, jak drogo. Oj, czternasta, Sebek, zmieniamy się.
Ło kurwa. Już, już, tylko panią obsłużę.
<laughs> Ja muszę sprawdzić, ile ty robisz, bo nie wiem, o której robimy i czy zmiany są porówno.
<laughs> No ja od dziewiątej robię.
Od dziewiątej?
No.
No właśnie, ja robię to... Ja robię siedem godzin, a ty? pięć, kurwa.
Nie mogę. Nie mogę, popłakałem się.
O kurwa, ale za...
Jeszcze tyle samo zarabiamy pewnie, tak?
Ale zapierdol na tej kasie.
Boże, kurwa.
<laughs> Kurwa, drugą kasę trzeba otworzyć.
Łe. Kupuj Robuxy, kurwa. Taki zapierdol.
Panie Kacprze, druga kasa potrzebna.
Nie masz co robić? To okna umyj.
Oh.
O, umyte są, myłem przed chwilą. O kurwa. Gdzie jest ryż? Nie ma ryżu.
Na dole.
Jest ryż. Dobra, czekaj, z- za piątaka niech mają.
Za ile, kurwa?
Wracaj tam na kuźwa kasę.
Nie no.
Nie, zmianę o szesnastej, kurwa, robimy.
Panie Kacprze. <coughs> sześć złotych będzie dobrze, panie Kacprze.
A, no, a złotówka, a dobra, dobra. No.
Bo dobra. Panie Kacprze, sześć, sześć osiemdziesiąt. Tu się nie ma co pierdolić.
Dobra, pasuje mi to.
No Sebek, ja pilnuję, jak nie ma zapierdolu, to pomagam.
Panie Kacprze, o której, o której sklep za-, zamykamy?
A skąd ja mam to wiedzieć?
Bo my tu z Maćkiem zmianę musimy podzielić.
Bo nierówno robimy, tak mi się wydawało, że ja coś dłużej zapierdalam na tej kasie.
<laughs>
Tak strasznie szybko się zmienialiśmy. Też to pierdolę, wypowiedzenie piszemy.
Oj, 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 kurwa, dwunasta dopiero. Się wykończę w tej robocie.
<laughs> Ponarzekaj trochę do klientów. Będzie dobrze.
Mówię panu, dramat. Ten szef to taki chuj. Jak panie, tam obok taki lepszy sklep jest. Pan se tam pójdzie, bo tu to mleko tu, to my tu kisimy tydzień, panie. Ja panu mówię, tak, naprawdę. I ten, ten szef taki chuj. On ino, ino pieniądze was ściera. A ja tu muszę na tej kasie robić.
Te, młody.
O kurwa, da się mieć dwupiętrowe później to będzie. Co i potem co będzie ten towar cały czas uzupełniać? Przecież to kurwa się zajebiemy później. To już kurwa Maciek będziesz cały czas na kasie kurwa stał.
<laughs> Ja nie chcę. Nie płacą mi za to. Ja już zapamiętuję, kurwa, jak ten. Jak chłop przychodzi z trzema cukrami, to już wiem, ile mam mu wbić, kurwa, nie?
<laughs>
<laughs> Za trzy cukry jest sześć sześćdziesiąt dziewięć. No kurwa, Sebek, proszę tam robić. Wszystko kupione. Kurwa, jak to idzie.
Łe, czemu dwa i pół koła mamy?
Nie mów mi, że Kacper.
Nie, Kacper.
Dofinans... <laughs> Dofinansowanie z
Nie, nie zrobiłeś tak.
Czy ty kupiłeś Robuxa?
Nie.
Co się stało?
Dofinansowanie. <laughs> Co miałem zrobić?
Czemu mamy dwa i pół koła?
Skąd my mamy taką kasę?
Kupiłem.
Nie, przyznaj się.
No co? Ja nic nie wiem.
Tak, nie odzywałeś się, nagle dwa i pół koła doszło i...
Dobra, kuźwa, kod załatwiłem. Dofinansowanie z Unii, panowie. Teraz możemy kupić co chce ta półeczka.
No to kupuj ta lodówki, kurwa.
E, Bartku. Także dla jasności. Psioki kładziemy obok.
To jest Sebek, kurwa, po pierwsze.
A.
Przecież ja na kasie, kurwa, jestem.
To jest ci oberwało, kurwa.
<laughs> Maciek.
Pra- sprawdzaj ceny, ja się wszystkim zajmę. Nie, mm, Sebek, rób kurwa, bo ja zapierdol straszne.
Ja jebie.
Kurwa, panie Sebastianie, pan mnie nie denerwujesz i pan kurwa kładzie to na półkę, bo ja za pana...
Nie na wszystkie, kurwa, jak to schodzi, to dopiero kładziemy.
Panie Kacprze, przecież ja na kasie stoję.
To tak. No, to także chłopaki. Sebek, już.
Tylko zapisz to.
To się samo zapisuje ogólnie.
Miejmy nadzieję.
Opuść.
Sebek, kurwa, żeś ze sklepu nie wyszedł.
A chodźmy do domu.
No. Trzymaj się, panie Kacprze.
No.
Ja tutaj mieszkam.
Trzymaj się, trzymaj się. Tak, dobra mapa.
Jak w Robloxie na nią trafiłem, to kurwa raka mózgu dostałem, nie wiedziałem, gdzie mam iść. <laughs> Co cię kurwa bawi?
<laughs>